Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Piłkarze czterech drużyn Marcinków Kępno w drugim tygodniu ferii zimowych uczestniczyli w dochodzeniowym obozie sportowym. Trenerzy wszystkich drużyn z Marcinków podkreślali, że to znakomita forma spędzenia wolnego czasu, a zarazem możliwość podnoszenia swoich umiejętności piłkarskich.
Jest to dla nas kluczowe, żeby chłopcy ze sobą spędzali jak najwięcej czasu. Przy tym szlifowali swoje umiejętności piłkarskie. No i oczywiście zależy nam bardzo na tym, aby oderwać ich od telefonów, od komputerów, żeby jakaś alternatywa była dla nich troszeczkę inna.
To nie jest tylko godzinne spotkanie raz dziennie, tylko mają wypełniony czas przez kilka godzin, tak?
Tak, zorganizowaliśmy taki obóz dochodzeniowy. Rano jest jednostka treningowa na hali, potem mamy wspólny obiad, potem mamy drugą jednostkę albo sparring na świeżym powietrzu, no i oczywiście od nowa na basenie. Zajmuje nam to około 8 godzin, także chłopcy mają wypełniony prawie cały dzień.
Piłkarze trenera Krzysztofa Podymy w trakcie ferii wygrali turniej zorganizowany w Brzegu.
Piłka na wysokim poziomie już u tych chłopców można zauważyć wysokie umiejętności techniczne. Poziom był wyrównany, ale też można by bardzo wyróżnić naszych chłopców, ponieważ zajęli pierwsze miejsce. Prestiżowe drużyny wystąpiły w tym turnieju, takie jak Polonia Nysa, Stalbrzeg czy Rodło Opole. Także jestem bardzo zadowolony z postawy naszych podopiecznych. Dodatkowym plusem jest to także, że dwóch chłopców się wyróżniło od nas. Mateusz Marciniak został najlepszym zawodnikiem turnieju, wybrany przez trenerów przeciwnych drużyn, a Franciszek Walczak został królem strzelców.
Rocznik 2010 Marcinków Kępno, prowadzony przez trenera Rafała Nikodema, także aktywnie spędzał czas.
Trenujemy dwa razy dziennie od poniedziałku do piątku, półtorej godziny trenujemy tutaj sobie na hali na ulicy Przemysłowej. Później mamy obiadek i jeszcze godzinny trening w sali w szkole podstawowej nr 2 w Kępnie.
Tak więc chłopcy podnoszą umiejętności i mają fajne ferie.
Tak, ferie na sportowo, podnosimy umiejętności. Myślę, że to gdzieś tam w przyszłości zaprocentuje, ponieważ no wiadomo, jest więcej kontaktów z piłką, więcej gier i myślę, że dobrze się bawią i przy tym podnoszą swoje umiejętności.
Dla juniorów trenera Jacka Falszewskiego obóz dochodzeniowy był jednym z etapów przygotowań do Ligi Wielkopolskiej.
Pracujemy tutaj w Kępnie na miejscu. No niestety w tym roku nie doszedł nam do skutku obóz wyjazdowy, ale mimo wszystko jestem bardzo zadowolony, bo chłopcy bardzo licznie uczestniczą w tych zajęciach, przykładają się, no i przygotowujemy się do kolejnego już sezonu w Lidze Wojewódzkiej Juniorów.
Ta runda jesienna w waszym wykonaniu była bardzo dobra, więc teraz po takiej pracowitej zimie efekty też będą chyba dobre.
No chcielibyśmy tak grać jak od gdzieś trzeciego, czwartego meczu rundy jesiennej. No i jak zawsze walczymy o czołowe miejsce. No mamy stratę w tej chwili do lidera 4 punkty. No i będziemy na pewno gonić.
Wszystkie drużyny Marcinków mają jeszcze sporo czasu, aby odpowiednio przygotować formę do rozgrywek wiosennych na boiskach trawiastych.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.